No witajcie wszyscy, tu Gamers Den. Gramy w Gwinta. No i tak, po przeczytaniu ostatniego komentarza stwierdziłem, że faktycznie wypadałoby pokazać wam tą talię. Więc no tak, dla porządku. Dzisiaj zagramy sobie jeszcze Furią Skellige. Talia McBearda. Nie wiem, czy on to od kogoś ściągnął, czy sam wymyślił. Generalnie talia taka dość śmieszna. Nie jest jakoś mega skuteczna może, ale całkiem fajnie się tym gra. I teraz co my tu mamy? Regis, który jest naszym finisherem tak naprawdę, bo w całym tym deku chodzi o to, że zadajemy trochę damage'y i mamy trochę krwawień, więc możemy przy dobrym układzie ustawić sobie ładnie rząd przeciwnika na Regisa. I wiadomo, im większy rząd, tym więcej Regis może zadać punktów damage'a, więc teoretycznie, nie licząc takich deków, które dużo spawnują sojuszników, jak na przykład Arachas Queen stary, na te drony, no to nie licząc takich deków, generalnie potrzebujemy dość długą trzecią rundę, żeby takiego finishera walnąć, więc przewagę mamy w momencie, gdy trzecia runda jest długa, tak naprawdę. Geralt Igni oczywiście też finisher. Triss Telekineza wyciąga mi kartę specjalną brązową, a jedyna brązowa moja karta specjalna to jest ofiara dla Frey, więc możemy sobie ze cmentarza wyciągnąć <clears throat> brązową jednostkę, którą teoretycznie powinien być Korsarz Demon. I na tych korsarzach Demonach się opiera cały ten deck i bleedowanie, krwawienie, cały czas wykrwawianie wrogów. Do tego co jeszcze mamy? No Morkvarg. Morkvarg, który tak naprawdę jeśli ma ktoś zboostowanego przeciwnika lub nawet takiego, który ma zbroję teraz, no to działa jak reset tak naprawdę. Czyli resetuje go do jednego punktu mniej niż ma siłę bazową. Więc to jest bardzo dobra karta i może naprawdę sporo punktów zrobić. Holger Czarna Ręka, no działa dobrze z okrętami i z korsarzami, a mamy właśnie w tym deku w zasadzie same okręty i korsarzy, czyli generalnie coś tam powinien nam jakieś dodatkowe punkty dorzucić, jak go wystawimy. Sam ma 6 punktów, więc jest całkiem niezły. Myszowór wyciąga kartę alchemii z talii i co teraz ciekawe jest, dawniej tą kartą alchemii była tylko ofiara dla Frey w tym deku.
Ale po ostatnim patchu Maligna dostała też status alchemii, więc teraz mogę myszoworem wyciągnąć Malignę lub ofiarę dla Frei. No i jest to jakiś tam, powiedzmy, thinning w tym deku, odchudzanie. Wściekła szarża zadaje jednostce 5 punktów obrażeń, ale przy żądzy krwi 3 zniszczy jednostkę. Czyli to też może być używane jako finisher, bo pamiętajcie, że zdolnością naszą w tym deku jest furia, czyli tworzę 3 uszkodzone jednostki po stronie przeciwnika, więc mogę w jednej turze użyć zdolności przywódcy i jednocześnie od razu aktywować sobie wszystkie krwawienia 3 lub mniejsze, żądze krwi, przepraszam, 3 lub mniejsze. Więc tak samo w wściekłej szarży. Jeśli użyję zdolności przywódcy, wściekła szarża wchodzi z żądzą krwi, czyli niższe jednostkę. Rejza daje krwawienie, no i oczywiście wyciąga też losowy brązowy okręt, więc to też jest jakiś tam thinning, a przy okazji działa też jakby w temacie deku, bo daje krwawienia. Gremista, wiadomo, oczyszcza jednostkę i mogę jeszcze po użyciu alchemii oczyścić coś jeszcze raz, więc no generalnie Gremista, wiadomo, przydaje się na przykład na obrońców w tym momencie, bardzo korzystne, lub na wyczyszczenie jakiejś tam nagrody syndykatu albo trucizny, takie różne pierdoły. Wiadomo, Terror Wielkiego Morza to jest karta, która tak naprawdę nie wiem, czy mi się tu przydaje, ale generalnie ma 2 punkty pancerza jak wchodzi, tak? Dobrze myślę? Tak, 2 punkty pancerza ma jak wchodzi, więc mogę gościa wystawić. On ma 7 prowizji, wystawiam go za 5, ma zapał i może użyć 2 damage'y od razu, lub za każdym razem, gdy zagrywam pirata, to mu się ten damage jakby zwiększa o 1. Więc teoretycznie w momencie jak wchodzi, to mam 7 punktów za 7 prowizji, więc jest ok. Maligna, wiadomo, alchemia, więc mogę ją wyciągnąć myszoworem. Do tego zadaję 6 punktów we wszystkim jednostkom w rzędzie, więc może to służyć do usuwania jakichś engine'ów lub do zranienia kilku wrogów naraz, co by mogło mi na przykład pozwolić odpalić jakąś żądzę krwi. Drakkar bojowy, dokładnie to samo, do odpalania żądzy krwi. Szkuci dają jednostce pancerz. To jest taka karta trochę na siłę wsadzona, bo już trzeba było jakoś coś wrzucić za 5. Więc tak naprawdę ona mi tu specjalnie dużo nie daje, aczkolwiek może to być jakieś combo z mocarzem z Falbloda?
Nie, nie. Zdaje się, że mocarzy z Falbloda chyba muszę wymienić na coś innego. Zaraz to zresztą zrobimy. Zamiast mocarzy z Falbloda to ja tu chciałem mieć... Jak się ci goście nazywali? Nigdy nie pamiętam. No nie wiem, czy nawet szabrowniczka by się bardziej nie opłacała tak naprawdę. Ale chodziło mi bardziej o... No nieważne. W każdym bądź razie, no niech zostanie na razie mocarz z Falbloda, bo to zdaje się ta karta, o którą mi chodziło, to chyba jest z piątką, więc nie będę mógł tego wrzucić. Chodziło mi o... Nawet też nie z piątką. Nieważne. Nieważne. Lecimy, wracamy do tematu. Draka łupieżców, wiadomo, 3 damage. Korsarz, no i to jest oczywiście okręt, więc działa z korsarzem jako combo. Podobnie jak Drakkar bojowy. Korsarz daje wrogiej jednostce krwawienie na dwie tury, przy czym ma odnowienie za 2. Ale jak zagram okręt, no to mu się odnowienie zmniejsza o 1. Czyli mogę co turę dawać dwa krwawienia komuś, jeśli będę co turę zagrywał okręt. Także całkiem spoko. Krwawy połów to na przykład do usunięcia z rzędu obrońcy. Kapitan Piratów. Kapitan Piratów to jest następna karta, która ma żądzę krwi. Zadaje 3 damage wrogiej jednostce, więc to jest też dobre nawet albo do ustawienia pod Regisa, albo do pozbycia się jakiegoś engine'u. Całkiem spoko. Tyle tylko, że on nic nie robi. To jest właśnie ten problem, że on nic nie robi w momencie, gdy nie masz tej żądzy krwi uruchomionej. Więc warto jest mieć tą żądzę krwi w jakiś sposób odpaloną. No i mocarz z Falbloda zadaje wrogiej jednostce 2 punkty obrażeń, a przy żądzy krwi 2 daje jej jeszcze 2 krwawienia, więc całkiem spoko też. Za 4 prowizje możesz dostać 6 punktów w sumie, więc jest nieźle. I okej, no i tak się przedstawia ten deck. Na razie zaczęliśmy dopiero nim grać, więc no nieopanowany on jest według mnie, znaczy przeze mnie jeszcze dobrze, więc nie będę w nim nic na razie zmieniał. Zagram, myślę, jeszcze Jeszcze oprócz tego razu myślę jeszcze raz i wtedy zdecydujemy, czy zmieniamy coś w tym deku po prostu, czy całkowicie wyrzucamy i myślimy nad czymś innym. Na razie spróbujmy wygrać coś, bo ostatnio były same przegrane. No i mamy potwory, zakładam, że co to ma...
Jeśli wierzysz w jakichś bogów, lepiej zacznij się do nich modlić.
Oho. To nie jest rój, tylko woń krwi, czyli rzeczywiście zdolność Detlafa, tak? Dobra, co mamy? Mamy tego pana, to jest dobrze. Z Royal Decree możemy wyrzucić przykładowo... No, Gremista może na razie nie. Z Royal Decree sobie zostawiamy zwykle na Geralta Igni.
Twój świat zaraz spowije noc.
Jeśli któryś z wrogów krwawi. A, no właśnie, przecież on ma krwawienia, to Gremista mi jest potrzebny właśnie. A on nie... A, dobra, kurde. <laughs> Dobra, no to co? Zróbmy na początek tak. Drakkar łupieżców. Nie mamy ani jednego tego korsarza Dimuna, czy jak on się tam nazywał. O, ten działa na bliskie starcie, więc trzeba go będzie przesunąć do drugiego rzędu. Okej. Spróbujmy wygrać tą pierwszą rundę, to by było dobre, jakby się udało. No, ale nie wiem, czy się uda. No zobaczymy. No dobra. Teraz tak, ten ma żądzę krwi 3, czyli on na razie nic nie zrobi. Holger. No wystawmy Holgera, niech będzie.
Mamy Morkvarga, więc to, że się ten gościu cały czas boostuje, to jeszcze nic nie znaczy, bo Morkvargiem możemy go całkowicie zresetować do 3 punktów? Tak, do 3 punktów.
Słynne ostatnie słowa.
Nawet dobrze, jakby on był jak najwyższy, że tak powiem. Dobra, mamy następne krwawienie, coraz fajniej. Dobra, wystawmy drakkar bojowy. No i co teraz? 3 obrażeń. Wykradnie. To już gorzej, bo teraz już mu się druga jednostka napompowała. Trochę. Dobra, Rejzę walniemy. Dobra. Holgera kropnął, ale mamy dwójeczkę, jeśli chodzi o żądzę krwi, więc jest ok. Czy oni się jakoś jeszcze boostują? Nie. On ma 4 siły bazowej, a ten ma też 4 siły bazowej. No to
Idę po ciebie.
walniemy w tego. Czy on... No i on spasuje, dobra. No ale mamy niestety do zrobienia 20 punktów, tak? Dychę mogę zrobić, jeśli użyję wściekłej szarży. No musiałbym dwie karty zużyć. A dwóch kart już nie odrobię niestety.
Dupa zimna. Dobra, pasujemy. Dobra, mamy Regisa. Mamy Korsarza Dimuna. Na dry pass możemy zagrać Kapitana Piratów ewentualnie. No dobra. Niech tak będzie i grajmy. No jest dry pass, dobra. To oznacza, że będę miał jedną kartę straty w ostatniej rundzie, tak?
A ten tu czego? Dawać go, nakarmimy rybę, sukinsynem.
No niestety. Z tym, że no powiedzmy, że mogę jedną jakby kartę dodatkowo zagrać ze zdolności przywódcy, aczkolwiek on też ma Ekimę. Tworzy. Wymieńmy kapitana. Jest Maligna, to chyba lepsze. No dobra, powiedzmy, że tak zagrajmy. I zaczynam. Dobra, zagrajmy tego pana. A, sorry, koniec tury by wypadało wcisnąć. Jeszcze dodatkowo to, że mamy tą furię i tworzymy sobie te trzy syreny z jednym punktem, to nam też uruchamia Regisa, prawda? No dobra. Powiedzmy, że on ma tam dwa nekery. Okej. No to my teraz sobie wystawimy tego oto korsarza.
Płynąłeś na złe wody.
Dajmy im krwawienie, niech mają coś z życia.
No to akurat nie pozbawia mnie tego pancerza, krwawienie, więc jest ok. Zróbmy w takim razie drugiego korsarza.
No, bogowie nam dzisiaj sprzyjają.
Na tego pana.
Nie bój się, to zaboli tylko odrobinę.
Dobra, mamy tych krwawień już od nasrania. Dobra. No to zróbmy tak. Chcę się pozbyć tego kolesia w sumie.
Słodkie dzieci.
O, ona się będzie boostować. Dobrze. Niech się boostuje. Gdzie można zobaczyć teraz, bo nie do końca kojarzę, ile jest w danym rzędzie punktów? No tu widzę, że jest 14, proste do policzenia, ale nie wiem, gdzie to jest tak do końca. Dobra, zróbmy malignę na ten rząd. Zobaczymy, jak się poustawiają. O, całkiem nawet. Okej. Trzeba uważać z tym okrętem. Trzeba go będzie zużyć jakoś szybko, bo... Brązowa jednostka z dowolnej frakcji. Lok. A, no to poleci w tego, w stateczek.
A życie, dobra. Znaczy jedno, co na pewno zrobimy, to damy mu krwawienie. Temu też damy krwawienie, bo czemu nie? I co teraz? Trzeba by było chyba zagrać dekret królewski. Ale nie mam pojęcia, co zagrać. Czy Gremista usuwa Loki? Chyba nie usuwa, nie? A daj mi Triss telekinezę.
Czym mogę ci pomóc?
O. Tak to zróbmy. Chyba nie do końca opłacalne było. Mhm. Dobrze. Kurde. 5 punktów obrażeń, a to ma pokrzepienie. Więc to się będzie wzmacniało. No dobra. Idę w to. Ozrel. No kurde.
Zróbmy tak. Zagrajmy furię.
Chcesz wiedzieć, skąd mam te blizny?
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
No i tak to zrobimy. Ale obawiam się, że to będzie mało. No, na pewno nawet. Dobra, no to nie mamy coś szczęścia, no ale zagramy jeszcze tego ostatniego. To było niezłe, ale niewystarczające. No, dałem się złapać na przewagę kart i w ogóle. Dobra, poddajemy to, bo już nie ma sensu grać dalej. Okej. Się dałem wmanewrować jak zwykle. Nie no, myślę, że trzeba będzie coś pozmieniać. Myślę, że ten deck nie jest specjalnie rewelacyjny. Trzeba będzie coś pozmieniać, ale chciałbym zostać przy Skellige, tylko może coś innego wymyślimy. Jeszcze sobie przeglądnę te wszystkie karty na Skellige i zobaczę, co tam się da zrobić. Na razie jeszcze, no, ja mam taką pracę, że pracuję na 12-godzinne zmiany, więc w tym momencie jeszcze jestem w pracy. Jak będę miał wolne dni, to wtedy coś pomyślę. Ten odcinek już ma prawie pół godziny, więc na dzisiaj kończymy po jednym tylko pojedynku. Jutro... Nie wiem, może wrócimy do Calanthe albo coś, zobaczymy. Calanthe była spoko nawet. Albo już dawno nie graliśmy z Scoia'taelem żadnym, więc może coś ze Scoia'taela. Na dzisiaj kończymy. Dzięki bardzo za oglądanie, dzięki za subskrypcję, a jeszcze takim no, z ogłoszeń parafialnych to mamy już ponad 90 subskrybentów, więc po pierwsze dziękuję bardzo, a po drugie Oczywiście po przekroczeniu 100 subskrybentów będzie jakieś rozdawnictwo na kanale znowu, więc już na pewno mogę potwierdzić, że będzie do rozdania Battletech, gierka od Paradoksu, taka strategia turowa z mechami. Też są tam jakieś let's playe u mnie na kanale z tego, więc możecie sobie zobaczyć. To chyba były pierwsze filmy, które w ogóle umieszczałem u siebie na kanale, to był Battletech. No i oczywiście jeszcze się coś tam znajdzie. Jeszcze będą jakieś inne gierki na pewno. Ale jakie konkretnie, no to już potwierdzę później, bo na razie jeszcze sam nie wiem. W każdym bądź razie dziękuję Wam bardzo za wsparcie, no i za subskrypcję, za oglądanie, komentarze. Jeśli chcecie jakąś konkretną inną grę może niż Gwent zobaczyć na kanale, to też piszcie w komentarzach, czemu nie. Najchętniej siedzę oprócz oczywiście Gwinta w strategiach wszelakiego rodzaju i city builderach. Planuję niedługo zrobić jakiegoś live'a z Workersów, Workers and Resources Soviet Republic. Myślę, że jakąś taką serię na live'ach zaczniemy. No a tymczasem tyle i dzięki bardzo za oglądanie jeszcze raz i wszystkie subskrypcje. Dzięki, do zobaczenia, cześć.